Palony. Klasek. Single shot. Wow! Ale bardzo ładna, bardzo ładna. Wow, ale zajebiste są. <laughs> Klasek. Single shot, trzydzieści milimetrów. A chyba jeszcze kraknę.
Po prostu dziesięć na dziesięć.
O.
Mega super single shot od Klaska. Kaliber trzydzieści milimetrów. Naprawdę się tego nie spodziewałem, ale naprawdę różne, bardzo fajne efekty. No cena tutaj najtaniej na Allegro znalazłem trzydzieści jeden złotych, jak widzicie w tym momencie. No nie jest to mało, nie jest to mało jak, jak za takie single shoty. No ale niestety, no za jakąś tam jakość się płaci i tutaj no kompletnie, kompletnie nie można na nic marudzić. E, efekty po prostu wow, jak na trzydzieści milimetrów. E, nawet tam jeden efekt, z czego co kojarzę, miał minę e, cracklingową, także no, no po prostu dopracowane jak tylko się da. E, także no dziesięć na dziesięć mówię. Ja ogólnie ocen nie daję, ale jeżeli jest coś genialnego, daję dziesięć na dziesięć. E, i po prostu to musicie mieć. Musicie to sobie kupić, bo to jest piękna sprawa. E, no i polecam, nie? Jak tutaj widać na pudełku, to jest limited edition, e, i chyba tak jest, chyba tak jest, bo już coraz mniej tego widzę e, na sklepach, także no kupujcie, póki jest, a jeszcze mamy opakowanie gdzieś tam, e, mi się wydaje, także jeszcze w tym Sylwestrze, na ten Sylwester jeszcze e, powinno być. E, Także cóż, dzięki za oglądanie, komentujcie, lajkujcie, na razie.